Dzień dobry moi drodzy, gimnastyka nasza codzienna, która wiadomo, że jest naszym nawykiem i to jest bardzo dobre, bo walczymy o swoje zdrowie, o swoją kondycję i to jest fantastyczne. Dlatego zachowujemy sprawność. Stoimy sobie w pozycji wyprostowanej, staramy się wydłużyć kręgosłup, rozluźniamy zawsze kręgi, żeby przestrzenie międzykręgowe dawały więcej luzu dyskom, żeby nie było dolegliwości. Jesteśmy wyprostowani, ramiona do tyłu. Wdech i wydech. Rozgrzejemy się. Zawsze przed każdymi ćwiczeniami wiadomo, trzeba się rozgrzać. Jedna ręka jest w pasie, a druga leciutko na głowę, bo, na bo, boczną stronę i rozciągamy bark opuszczony. Raz, dwa, trzy i wdech, i wydech, i druga strona. Raz, dwa, trzy i wdech, i wydech. I jeszcze jeden raz. Raz, dwa, trzy i wdech, i wydech. Pamiętamy o wydłużaniu kręgosłupa. I druga strona, wdech i wydech. Dwa, trzy. Jesteśmy wyprostowani, rozluźniamy sobie barki. I teraz głowa na dół. Staramy się, aby broda jak najbliżej była obojczyka, a jesteśmy wyprostowani, barki opuszczone. Wdech i wydech, i wdech, i wydech, i jeszcze jeden wdech i wydech. Wyprostowujemy się, leciutko się rozluźniamy, wydychamy powietrze i głowa do tyłu powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, barki opuszczone. Chwilę zostajemy w tej pozycji. Powoli wyprostowujemy się i wdech, i spokojny wydech. I jeszcze raz głowa do, do przodu, jak najbliżej broda barków. Raz, dwa, trzy. Chwilę zostajemy w tej pozycji. Wdech i wydech. Wracamy do pozycji wyprostowanej i głowa do tyłu. Raz, dwa, trzy. O, jak miło. Jesteśmy rozciągnięci. Szyja. <laughs> Ale my się teraz zabieramy za barki. Powoli rozgrzewamy się do przodu. Barki krążymy. Dwa, trzy, pięć razy. Cztery, pięć. Wdech i wydech. I do tyłu. Raz, dwa, Trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech, a teraz takie naprzemiennie rzeczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jesteśmy wyprostowani. Wdech i wydech i druga strona. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I spokojny wdech i spokojny wydech. A teraz biodra. Wracamy do, z, z, z rozkroku do mniej więcej wysokości, szerokości naszych y, bioder i powoli kręcimy sobie z dużym wdziękiem, prawda, biodrami. Pamiętamy o odcinku lędźwiowym. Przód i tył, i przód, i tył, i przód, i tył, i jeszcze raz przód i tył. Rozluźniamy się. Wdech i wydech. Kręcimy w drugą stronę kółeczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyprostowujemy się. I wdech, i wydech. I jeszcze raz w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy nogi. A teraz jedna z pozycji odwróconych. O pochylaniu się głębokim pamiętamy i robimy to w miarę możliwości często, ponieważ jest to bardzo prozdrowotne. Bardzo, bardzo. A w naszym wieku wszystko, co prozdrowotne, jest bardzo dobre. No. <laughs> Kładziemy sobie dłonie na udach, kręgosłup mamy prosty i powoli się pochylamy. Powoli. Ile kto da radę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Plecy, pamiętamy, są proste. I o ile to możliwe, wdech i wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Ujmujemy się za łokcie. Jeszcze mocniej spróbujemy się pochylić. I taka huśtaweczka, najpierw spokojna. Raz w jedną stronę, raz w drugą, takie zasiali górale. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wszyscy znamy tę piosenkę z dzieciństwa. Jak to dobrze być w towarzystwie Polaków. <laughs> Wszyscy znamy podobne piosenki. Wszyscy mieliśmy w dzieciństwie podobne przeżycia. Raz. I kręcimy teraz kółeczka. Dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czujemy na pewno napięcie na tylnej taśmie naszych nóg i bardzo dobrze. Teraz tam, gdzie żeśmy dotarli dłońmi, chwytamy, czyli albo będzie gdzieś to tu, albo tutaj.
Plecy mamy wyprostowane, chwytamy mocno za ten odcinek naszych, naszej nogi, gdzie żeśmy tuptali i staramy się nachylić, zachowując wyprostowane plecy. I w jedną stronę leciuteńko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czujemy, że w tej pozycji rzeczywiście organy wewnętrzne nasze przestawiają się i bardzo jest to dobre, no bo wiadomo, że te części, które normalnie nie są ukrwione, bo stoimy albo siedzimy, one w tej chwili korzystają z tego. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Korzysta również mózg. Krew łatwiej dochodzi do mózgu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale pamiętamy, że z tych wszystkich pozycji odwróconych musimy bardzo powoli wychodzić. Czyli w tym, te, w tym wypadku chwytamy się za kolana i leciutko, powoli, kręg po kręgu podnosimy się do góry. Głowa jest w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I na końcu podnosimy głowę. Powoli, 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 powoli. I już. A teraz się kładziemy. Najpierw kładziemy sobie dłonie na, zostajemy w pozycji siedzącej, kładziemy sobie dłonie na kolana, rozciągamy kręgosłup w jedną stronę, tak, w łuk kręgosłup i jak najbardziej w jedną i w drugą stronę. Wydłużamy przy tej okazji kręgosłup. Wydłużanie kręgosłupa jest bardzo ważne, bo w ciągu całego życia, no to on cały czas przy kręgi opadały, no bo pozycja wyprostowana, różne obowiązki, dźwiganie ciężarów, kochani moi. Tak. A teraz powoli wyprostowujemy kręgosłup, przenosimy się do przodu i w pozycji wyprostowanej przytulamy się do naszych ud i lekko na jedną stronę, na drugą, bujamy się. Raz, dwa, trzy. Jesteśmy wyprostowani teraz. I jeszcze raz kręgosłup do tyłu, wyginamy się w łuk i również raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czujemy, jak się plecy nam rozciągają, rozciągają się również mięśnie odkręgosłupowe w kierunku dłoni. Bardzo dobrze, bo normalnie tego nie ćwiczymy w normalnym życiu, to nie jest możliwe. A w ćwiczeniach wszystko, wszystko i to właśnie robimy. A teraz powoli się wyprostowujemy i przytulamy do kolan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Głowa wyprostowana. Wydłużamy kręgosłup w tył, w tej pozycji, tak.
Wdech i wydech, barki opuszczone. I jeszcze ostatni raz wy-, wyginamy się do tyłu z kręgosłupem i krążymy leciutko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Spokojny wdech, spokojny wydech. I ostatni raz przemieszczamy się w kierunku naszych ud. Tak, przytulamy się. Głowa do góry, kręgosłup prosty i krążymy sobie leciutko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy kręgosłup. Wdech i wydech. Siadamy sobie z nogami wyprostowanymi, o ile to możliwe, tak? Jeżeli staramy się zachować pozycję z wyprostowanym kręgosłupem. Wdech i wydech, wdech i wydech. Podpieramy się z tyłu, tak żeby dłonie były, palce skierowane do przodu. Podwijamy sobie nogi, ustawiamy stopy do, y, y, na macie i podnosimy sobie jedną nogę. Chwytamy za stopę i rozciągamy sobie, starając się mieć plecy proste. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeżeli ktoś nie, nie da rady nogi wyprostować, no to nieważne. Chodzi o to, żeby wydłużyć sobie jeszcze tutaj i żeby mięśnie tutaj przy, y, żebrowe pracowały. Raz i ramiona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy nogi na matę. Dalej zostajemy w pozycji. Wdech i wydech. Ujmujemy za drugą stopę, podnosimy ją i powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Spokojny wdech, spokojny wydech. Powoli opuszczamy nogę, rozluźniamy się, krążymy leciutko sobie barkami. Raz, dwa, trzy. Wracamy dalej do siedzenia w ten sposób, że dłonie są z tyłu. Wdech i wydech. Wracamy do pierwszej nogi i powoli do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę wytrzymujemy pozycję. Opuszczamy nogę. Wdech i spokojny wydech. Wracamy do ćwiczenia tej nogi. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Noga opada na matę. Rozluźniamy się. Krążymy leciutko barkami w jedną, w drugą stronę. Plecy mamy wyprostowane.
Rozluźniamy, nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami i ostatni raz chwytamy za tą stopę i podciągamy ją sobie do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę wytrzymujemy i opuszczamy nogę. I jeszcze raz wdech i wydech. Chwytamy drugą nogę i do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Opuszczamy sobie nogę. A teraz połóżmy się. Kładziemy sobie jedną stopę na y, kolano drugiej nogi. No, druga noga jest podwinięta mniej więcej od y, kolana do y, stopy, jest równoległa do maty. A my podchwytujemy sobie kolano tej nogi, która jest w ten sposób podwinięta i przyciągamy się leciutko do siebie, obydwie nogi do siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Spokojny wdech, spokojny wydech. Zmieniamy teraz ułożenie naszych nóg. Noga, która była na kolanie tej, jest w tej chwili równoległa od kolana do stopy. Kładziemy sobie drugą stopę na kolano, podchwytujemy kolano drugiej nogi i leciutko do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Rozluźniamy się. Głęboki wdech, głęboki wydech. Powracamy do pierwszej nogi. Hops. Podchwytujemy. Raz, dwa, przyciągamy się. Trzy, obydwie nogi do siebie. Cztery, pięć. Wdech i wydech. Wracamy do pozycji obydwie nogi równoległe do maty. Teraz druga noga na kolano i przyciągamy do siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i spokojny wydech. Ostatni raz zmieniamy nogi. Hops. I do siebie przyciągamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ostatnia zmiana. Uwaga, hop. I jesteśmy już. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy się teraz w jedną i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czujemy rozciągnięty kręgosłup. Wspaniale. O to nam chodzi głównie. W starszym wieku pamiętamy, że kręgosłup jest podstawą wszystkiego i te wszystkie mięśnie, które tutaj są zblokowane i mają połączenie tutaj w tej naszej centralnej części naszego ciała. Wdech i wydech. A teraz leciutko przekładamy się na boczek. Hop, podnosimy, tak.
Staramy się stopy umieścić do siebie podeszwami i jak najbliżej swojego ciała. Jesteśmy wyprostowani, barki opuszczone. Wdech i wydech, wdech i wydech. I jeszcze jeden spokojny wdech i spokojny wydech. Rozluźniamy się. Wdech i wydech. Ustawiamy się w pozycji siadu skrzyżnego. Jeżeli komuś wygodniej, to sobie siedzi po prostu w siadzie skrzyżnym i w zależności od naszych możliwości staramy się kolana jak najniżej umieścić, żeby po prostu wzmocnić sobie stawy biodrowe. Przyciągamy stopy do siebie. Głęboki wdech i głęboki wydech. I jeszcze raz głęboki wdech i głęboki wydech. A tutaj jest szaleństwo, wieje niesamowicie, nasz dach jest rozluzowany, ale ekipa już widzę wraca. Miejmy nadzieję, że coś z tym zrobią. Ale to jest Hiszpania. Mañana, mañana, <laughs> prawda? Spokojnie. Dobra, mam nadzieję, że to na razie nam nie przeszkadza. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami, rozciągamy sobie jeszcze ręce ostatni raz, kręgosłup prosty, raz. Podnosimy ręce coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej, aż, aż one są w pozycji ukośnej i do tyłu lekko. I krążymy leciutko kółeczkami do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Opuszczamy dłonie na kolana. Wdech, wydech. Nabieramy powietrza, ręce mocno w górę i z wydechem opuszczamy je. Umieszczamy je sobie na sercu i do następnego razu. Do widzenia.